Kompozytorem Andrzej Zeńczewski. Piosenka powszechnie znana z wykonania zespołu T-Love.
Dziękuję mamie i tacie za opiekę, za ciepło rodzinne i kłótnie przy kolacji. Dziękuję szkole za pierwsze kontakty, za dzikie wakacje i nerwy w ubikacji. Ojczyznę kochać trzeba i szanować, nie deptać flagi, nie pluć na godło. Należy też w coś wierzyć i ufać, ojczyznę kochać i nie pluć na godło. Cześć, gdzie uciekasz, ty się pod mój parasol, tak strasznie leje i mokro wszędzie. Ty dziwnie oburzona odpowiadasz, nie trzeba. Odchodzisz w swoją stronę, bo tak cię wychowali. Ojczyznę kochać trzeba i szanować, nie deptać flagi, nie pluć na godło. Należy też w coś wierzyć i ufać, ojczyznę kochać i nie pluć na godło. Wydaje mi się, że jesteś gdzieś daleko, tak się mi tylko i właściwie nie ma. Tak bardzo chciałbym, abyśmy zwariowali, tak bardzo chciałbym, lecz tak nas wychowali. Ojczyznę kochać trzeba i szanować, nie deptać flagi, nie pluć na godło. Należy też w coś wierzyć i ufać, ojczyznę kochać i nie pluć na godło.
W dniu zwycięstwa Polska jako pierwszy kraj, który przeciwstawił się III Rzeszy, będzie kroczyć na czele Parady Zwycięstwa. Mówił do polskich żołnierzy w 1940 roku Hugh Dalton, brytyjski minister wojny w rządzie Winstona Churchilla. 6 lat później, 8 czerwca 1946 roku, po zakończeniu II wojny światowej ulicami Londynu przeszła wielka parada zwycięzców. W kolumnie, która ciągnęła się kilkanaście kilometrów, zabrakło Polaków.
Dlaczego? Bo zaproszenie na paradę otrzymali od Brytyjczyków tylko żołnierze Dywizjonu 303 i to na krótko przed defiladą. Anglicy nie życzyli sobie, by w defiladzie brali udział przedstawiciele sił lądowych i marynarki wchodzących w skład polskich sił zbrojnych, które przecież stanowiły jedną z najliczniejszych narodowych formacji walczących przeciw hitlerowskim Niemcom. W tej sytuacji lotnicy z Dywizjonu 303, który wsławił się w bitwie o Anglię, w geście solidarności zrezygnowali z udziału w paradzie. W efekcie londyńską aleją The Mall obok Anglików i Amerykanów maszerowali między innymi Czesi, Belgowie, Brazylijczycy, Meksykanie, a nawet weterani z Iranu i Fidżi. Polaków nie było. Po latach na to gorzkie ukoronowanie polityki aliantów wobec Polski odpowiadają piosenką Dywizjon 303 Elektryczne gitary, do której słowa i muzykę napisał Jacek Wąsowski.
Jest czerwiec 46, londyńska aleja Mall. Pogoda jak zwykle angielska, niebo stalowe od chmur. Czekamy w tłumie od rana, są flagi we wszystkich kolorach. Nareszcie koniec tej wojny, przybyli król i królowa. Słychać już pomruk wozów z białą gwiazdą w kole. Pewnie niedługo nasi się tam za okrętu wyłonią. Teraz idą Francuzi, śmieją się, prężą pierś, ale my czekamy na naszych. Zaraz tu będą też. Ciągle się o nich mówiło, gdy Londyn spowijał dym. Najwięcej szkopów trafili Dywizjon 303, anielki za nimi szalały, choć Londyn spowijał dym, a oni na Polskę czekali. Dywizjon 303.
Stoimy na skraju ulicy, wśród kurzu, krzyków i flag. Dostojnie macha królowa i tylko naszych brak. Czesi, Holendrzy, Belgowie, przygrywa orkiestra wojskowa. W turbanach idą Sikhowie, euforia dookoła. Ciągle się o nich mówiło, gdy Londyn spowijał dym. Najwięcej Szkopów trafili, Dywizjon 303. Angielki za nimi szalały, choć Londyn spowijał dym, a oni na Polskę czekali. Dywizjon 303. Nie było biało-czerwonych, to chyba niczyja wina. Anglicy to dżentelmeni, nie chcieli drażnić Stalina. Ciągle się o nich mówiło, gdy Londyn spowijał dym. Najwięcej Szkopów trafili, Dywizjon 303. Angielki za nimi szalały, choć Londyn spowijał dym, a oni na Polskę czekali. Dywizjon 303.
Biały Krzyż. Piosenka zespołu Czerwone Gitary, skomponowana przez Krzysztofa Kleczona jako upamiętnienie ojca artysty, żołnierza Armii Krajowej i uczestnika polskiego podziemia antykomunistycznego w okresie powojennym. Tekst utworu napisał Janusz Kondratowicz, inspirując się brzozowym krzyżem napotkanym w zakopiańskim lesie. Skromny brzozowym krzyżem, często bez tabliczki, odznaczano partyzanckie mogiły.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc, niespokojne dni, Odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli, by walczyć o swój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły łzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. La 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 la.